Krzysztof Głuchowski, dyrektor Teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. Na początek jestem winny Państwu wyjaśnienie, w zasadzie przeprosiny. To ja odpowiadam za zwołanie zebrania zespołu artystycznego w czasach kryzysu. Na początku było wspaniale, pięknie i bardzo potrzebne, ale no właśnie wtedy nastąpił atak. No ale oczywiście wszyscy wyszli z tego cało. Tylko że jesteśmy teraz trochę, jakby to powiedzieć, zamknięci. Zamknięci w teatrze. Nie dajemy się, jesteśmy pełni humoru. I jest to też oczywiście świetna okazja, aby stworzyć fantastyczny wideodziennik naszych czasów. No, wiecie jakich czasów. Nie. To nie jest prima aprilis.